Przyglądnijcie się dokładnie tej herbacie. To jest herbata oolong. Ma charakterystyczne kuleczki, które są nieregularne w kształcie, ale najważniejsze, że są mocno zwinięte, dlatego wymagają temperatury 90 stopni i dłuższego czasu parzenia. Przynajmniej pierwsze parzenie powinno minimum trwać 3 minuty, a nawet czasami 5 minut, w zależności od tego, jaki lubicie smak. Natomiast zawsze warto pamiętać, żeby herbata była odcedzona. Tutaj przygotowaliśmy tę herbatkę oolong Tie Kuan Yin, czyli żelazną boginię miłosierdzia, w stylu zachodnim, czyli po prostu standardowo woda, temperatura 90 stopni, 1 gram na każde 100 ml wody. No i oczywiście woda była przefiltrowana wcześniej i po 3 minutach liście zostały odcedzone. Ale pamiętajcie o tym, że tę herbatę parzymy wielokrotnie, dlatego że liście są po prostu mocno zwinięte i po prostu za każdym razem oddają nowe ekstrakty, nowe smaki do naparu. Ile parzymy? No to w zależności od gatunku, od jakości tej herbaty, najczęściej 3-4 razy. Smacznego!